Cześć wszystkim, przyjaciele, na kanale Waylohr. Dziś pokażę, jak skopiować grę w Robloxie. Legalnie. Od razu powiem, obejrzyjcie film do końca, bo są pewne niuanse. Pierwszy to nie używaj głównego konta, bo są gry, które po pobraniu mogą włamać się, usunąć konto i zawirusować. Dlatego polecam robić to z innego konta. Kliknij szukaj w Roblox i wpisz Uncopylocked. Wchodzimy. To oficjalne, czyli legalne sposoby. Tak. Na przykład chcę pobrać, no edytować. Na przykład jeden na jednego. Wchodzimy, klikamy trzy kropki i edytuj w Studio. Otwieramy Roblox Studio. To może być przydatne dla deweloperów, by zrozumieć, jak to działa. Może też pomóc tym, którzy chcą coś dopracować. W żadnym razie nie popieram kradzieży cudzych pomysłów czy pracy, ale tak można zacząć nie od zera lub nauczyć się Roblox Studio. Tak to widzimy, tu są wszystkie kody, to wszystko. Z wami był Waylohr, lajkujcie, subskrybujcie kanał, wszystkim dobrego życia i powodzenia. Pa wszystkim.